Panie, światło byś sobie wymienił. Ci na jedno świeci. A, stop się świecą dwa. Ale zwykłe i na jedno. To ile my tu mamy tą wrwę? O co to ludu? No, troszkę droższa jest, no ale. Sobie jeszcze staniemy, czyli sobie za chwilkę poczekam. Z tankowaniem. O. <laughs> Znajomy na cebrze. Ale mu to głośno chodzi. No wariat, na samym kolanku chyba jeździ. Dobry wariat. 8, ach, 9, 8. No, prawie pod korek. Będzie. Jest 45. Tankowany. To nie to, to. Dobry. No to 45 było. 40 i jeszcze piątkę. Tak, i tu jeszcze będzie. Jeszcze karta. <laughs> No. No, dziękuję również. Do widzenia. Mamy na bogato. Werwa zalana. <laughs> O, się mi kamerka skrzywiła.